Przed Sądem Wojewódzkim w Bydgoszczy trwa pierwszy w Polsce proces z nowej ustawy o zwalczaniu nieprozaicznych form przekazu słownego. Oskarżony Jan Józef Maćkowski, poeta wielokrotnie już notowany przez policję jako literacki recydywista, został schwytany podczas kolportażu pisma, które udając normalną gazetę de facto zawierało poetyckie formy literackie dla niepoznaki schowane pomiędzy fragmentami prozy. Osoba, która dostarczyła pismo organom ścigania, znajdowała się w stanie silnego szoku.
Czy oskarżony przyznaje się do winy?
Przyznaję się.
A do czego oskarżony się przyznaje? Oskarżony powie dokładnie.
No, ja przyznaję się, że w świadomy sposób kanalizowałem energię umysłową celem zaktywizowania niedozwolonych pór recepcyjnych i
Semantycznych. Semantycznych, no.
takich, a tym samym wprawiania się w stan agresywnej akcesyjności skojarzeniowej, w której...
Ekscesyjności.
Tak właśnie. Celem używałem słów w sposób niezgodny z ogólnie przyjętymi regułami i nie uwzględniając ich słownikowego znaczenia, respektowanego przez społeczeństwo kontekstu.
W trakcie rozprawy skład sędziowski dokonał gruntownej oceny postawy życiowej oskarżonego, próbując doszukać się okoliczności łagodzących.
Zdeformowane w ten sposób wyrazy.
No to może pan przeczyta nam na początek ten pana wiersz pod tytułem Świt. Ten pierwszy wers może na razie.
Pierwszy wers. To jest: ciągnie się blade niebo pokrajane w płaty.
Dziękuję, dziękuję, wystarczy. No i niech pan teraz sam powie, co to jest, co to w ogóle ma znaczyć. To, po jakiemu to jest w ogóle napisane, co to ciągnie się.
To jest, wie pan, to niebo takie duże, ono tak się ciągnie, chmury.
Że duże to pan musiał zaraz napisać, że ciągnie, tak, że pokrajane. Powie pan od razu, brzuch pana bolał tego dnia rano, tak?
No bo ja...
Co pan jadł na kolację poprzedniego dnia?
Później tylko.
No i co pan tutaj mówi, że kapuśniak, jak wyraźnie pan napisał, że pokrajane w płaty, to płaty śledziowe pan jadł, tak? Wieczorem pan jadł płaty śledziowe, to w ogóle nic dziwnego, że pana potem wzięło z rana. Tak było?
No tak, ale takie dwa malutkie takie tylko były.
No dwa malutkie, a widzi pan, do czego doszło. To pan teraz pisze jeszcze na czysto.
No.
Obudziłem się z bólem żołądka po ciężkostrawnej, rybnej kolacji. Tak pan napisze.
Ryby były, tak?
Ryby, tak, były i pan to napisze, a potem pan dalej, jak pan skończy, przeczyta.
Na dzisiaj przewidujemy przyznanie się oskarżonego, potem testy psychologiczne. Ponieważ wykazuje wolę współpracy, sądzę, że obędzie się bez wstawiania bolca do mózgu. No a jeśli chodzi o wyrok, to ja oczywiście jako przewodniczący sądu nie mam prawa o tym mówić. Tym niemniej myślę, że 10 lat obozu resocjalizacyjnego to jest minimum. No następny wers pan przeczyta teraz.
Strugi mgły wypływają z jego ran szerokich.
No i dosyć, dosyć. Co to jest teraz z kolei?
No, że taka piękna przyroda, deszcz padał i mgły się rozpościerały tam w górze.
Strugi? To piękna pogoda, że strugi.
No tak czułem, tak ssałem.
Nie wie drugi, we dwie strugi. Zna pan to przysłowie?
Już teraz tak.
Może oskarżony spróbowałby przełożyć na prozę taki dwuwiersz. To jest tak. Młodości dodaj mi skrzydeł o napędzie grawitacyjnym.
To, no bo tu mi się zdaje, że chodzi o polskie lotnictwo cywilne, że sprowadzamy nowe samoloty, takie nowoczesne, z taką geometrią skrzydeł i że lotnik też musi znać geometrię, żeby bezpiecznie latał w powietrzu, żeby wszyscy dolecieli szczęśliwi. To geometria tutaj.
Dzięki zdecydowanej, a jednocześnie ludzkiej postawie wymiaru sprawiedliwości poezja pozostaje obecnie na marginesie zjawisk kryminalnych. Jednakże duża szkodliwość społeczna czynów poetyckich skłania do czujnej obserwacji podziemia literackiego.